Nie ma czasu!
Cześć, ja jestem Bartazar, a to jest kolejny odcinek z serii Battlefield 4. W dzisiejszym odcinku musimy wyzwolić Walkirię, bo została opanowana przez Chińczyków.
Wiecie, do czego zdolni są ludzie Changa?
Mi się w ogóle nie podoba. Bronie, ale ja nie chcę tych broni. Najpierw tak, snajpereczka. QBB. O, nie, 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 ile ich jest. U, nic nie widzę.
Okej, dobra, jestem gotowa, już!
Strzelajcie. Na oślep. To aż się prosi, żeby tutaj... Ach. Granat. I tak trochę granat. Wracamy z powrotem. Dobrze, jeden leży. Następny też. Jeden biegnie, dostał, ale nie jest. No, nie trafiłem. Granacik. Gdzie oni są? Tu się kryje, popatrz go. Jaki chytrusek. Dobra, dostał. Dostał. Teraz pozostaje zniszczyć tamtych graczy. Dobra, jeden. O, gdzie on jest? Skąd padły te strzały? Tu jesteś. No. Dawaj mi ten granatnik, gdzie on jest? Na którym to było? Spokój. Cisza, harmonia. Dobra. Nie trafiłem. Trafiłem. Udało się. Profilaktycznie jeszcze. Uuu, ale rozwałka. Snajpereczka, snajpereczka. Bardzo bym prosił o snajpereczkę. Tam jest jakiś wróg. Widzimy cel. I w biegu. Za 3.
Wszystko poniszczyli, nic nie uszanują normalnie.
Kurwa, uważaj!
O! O co? Biegusiem na górę.
Mam nadzieję, że Garrisona tam nie było.
No, wybuchło to w końcu. Udało się. Dajcie mi granatnik. No. Przeładujemy sobie go elegancko. Samoloty. Oni nie zginęli? Spokojnie. Każdy dostanie porówno. O! Ale tu jest jazda niesamowita. Jaki zdziwiony. To był głupi pomysł. Jeden z moich nieudanych pomysłów z tej serii. Nagrać taką kompilację faili. Co uważaj, nie krzycz. To zamknę sobie. Tak. Zbieramy amunicję. No i teraz to tak. Irish, Anna. Chodźcie. Czego się boicie? Czekajcie, bo ja wcześniej tędy wlazłem i było ok. Teraz tu się nie da przejść, bo... Bo co? Drzwi są zamknięte. 1400.
Ten się nie patyczkuje.
Dobra, Recker!
No. Dlaczego zabiłem, bo sam strzelałem do niego przecież.
Tu forteca. Mamy żołnierzy wroga na pokładzie. Prosimy o pomoc. O ja pierdolę!
Uwaga!
Kapitan Garrison? Grabarze! Zbliża się nieprzyjaciel! Musimy się zwijać! Róbcie co możecie!
Jak zawsze, panie kapitanie, jak zawsze. Biegiem. Ciach, ciach, ciach. Ale już mam mało życia. O, lepiej tak się nie wychylać za często.
Okej, strzelam!
Jeden leży. Drugi. Tamtego to wy chyba nigdy nie traficie. Skrzynka z gadżetami. Co w tych gadżetach ciekawego? Weźmiemy sobie na przykład Stingerka. Bo mogę.
Widzę helikopter.
Nic nie widzę. Helikopter, a ja nie widzę. I co teraz?
Recker, dasz radę?
Co tu się stało? Dobra. Strażnik floty. Dobrze, że nie Teksasu. Będę strzelał na oślep.
Możemy ruszać.
Dobra. Biegiem. Biegiem po resztę amunicji. Dobra. Gdzie jesteśmy? Tutaj. Tu ktoś jeszcze jest. Dobra. Na co szarżować, bo potem... Szukaj kapitana Garrisona.
Szybciej! Muszę ocalić Cincze.
Ginger. Cincze.
Dokąd idziemy?
Na dół! Jeden poziom niżej.
Troszkę niżej. Tam powinien być nasz kapitan.
Mamy radę tu jakoś wejść? Pozamykane. Dobra, Irish otworzył drzwi. Lepszy taki karabin do... Halo, dzień dobry. Ale rzeźnia na tym statku.
Ja biorę korytarz.
Masakracja.
Ruszaj dalej.
Czysto. Nikogo.
Jest tam ktoś? Za tymi drzwiami?
Cóż to, skurwielu!
O!
Znów mało ci łba nie odstrzeliłem. Dotarłeś. Grabarze wciąż górą.
Noż ty w dupę, myśleliśmy, że nie żyjesz.
Właśnie. A potem jak mnie zostawiliście...
Gdzie Jinche? Co z nim?
To z nim?
Fajnie, że jesteś. Fajnie. A Jinche ma się dobrze. Zaprowadzę was.
Strasznie to cicho się zrobiło, nie?
Sierżancie Pakowski, uchodźcy, co z nimi?
Żołnierze, zostańcie z nimi. My pójdziemy do izby chorych.
Pan przodem, sierżancie.
No coś tu jednak się dzieje na tym statku.
Uważać na flanki!
Ej, Pak! Co się stało w Singapurze? Myśleliśmy, że zginąłeś.
Chcieli mnie wyruchać, ale nie ma chuja.
Nie.
No i coś ci się język zaostrzy.
Tak bywa, jak człowiek się 1000 metrów czołga przez ściek z dziurą w brzuchu.
To teraz już wiesz, jak blisko jest stąd do piekła.
Wchodzimy, nie wchodzimy?
Rek, ty i ja. Atak synchroniczny. Otwórz drzwi.
Dobra. Otworzę drzwi.
Nasi
A te drzwi. Wchodzimy. Rzuć to na ziemię! Nie ruszać się, policja! Aaaa! Już? Musztarda jak wybuchła. Musiała być przeterminowana.
Uwaga!
Ha, ha, ha. Gdzie ucieka? Jak się pochowali w kuchni gdzieś?
Czysto.
Wino.
Jesteśmy w drodze. Są ze mną grabarze.
Szampon.
Pośpieszcie się!
Gdzie? Mamy iść. Patrzyłem się na te wino. Aha, tutaj. Otwórz drzwi. Obelek. Chodzić. I teraz ich zamknij. Jaki troll.
Lepiej późno niż wcale, żołnierz. Musimy go stąd zabrać.
Spokojnie, bardzo długo był pan nieprzytomny. Nie powinien pan nawet mówić.
Mój głos to moja broń. Jeśli zamilknę, stanę się niczym.
我让你失望了，对不起。
Co?
你永远是我的后盾。
Mówcie po polsku, ja was nie rozumiem w ogóle.
Przyszli po mnie w Changa.
Masz, weź to. Musimy cię stąd wyciągnąć.
Nie potrzebuję żadnej broni, kapitanie. Moi bracia mnie nie zabiją.
Może nie wyraziłem się jasno. Twoi bracia myślą, że nie żyjesz. Jesteś celem, tak jak my. Obiektem przeznaczonym do likwidacji.
Tak będzie lepiej.
Więc muszą mnie zobaczyć. Przekonać się, że wciąż żyję. Wtedy zapomną o misji i złożą broń.
Czyli mamy ich wpuścić na ryzyk fizyk?
Tak.
To był żart.
O!
Irish, Recker, pilnujcie drzwi.
Mówię serio. Jeśli zaczniemy walczyć, zginiemy. Sam otworzę te drzwi.
Nie mogę ci na to pozwolić. Posłuchaj mnie. Oni od razu cię zabiją. Tylko te drzwi trzymają cię przy życiu.
Przy takich obrażeniach nie powinien nawet wstawać. Przeżył bardzo poważną traumę.
W tym miejscu jestem niewidzialny.
Traumę.
Tu już jestem martwy. Wy też!
Kapitanie.
Jeśli się nie ujawnię, jeśli nie będę mógł mówić do braci bez strachu, to już przegrałem.
Coś czuję, że otworzysz te drzwi i cię przerobią na ser.
Muszę wiedzieć, na czym stoję.
Będziesz miał tyle dziur, że...
Otwórz drzwi, sierżancie.
Na twoją odpowiedzialność, synek.
喂，兄弟，你被骗了。
O.
如果你愿意听，我会告诉你事情。
Nie rób tego, ani mi się waż.
Już
把枪放下！
Już dobrze.
现在活了，我们要告诉其他人，现在 活了。
Odwołać ich.
哎，这是野火，对，现在活了，还在地船上面，是真的，现在活了。
Ty też powinieneś zostać. Zabicie mnie.
A jednak się udało.
No ale co teraz? Wokół nadal pełno chińskich żołnierzy.
Poznali go. Wieść się rozniesie.
A to co?
Co to było?
Strzelają do nas. No to odwołajcie te statki swoje, samoloty, czy co tam przysłaliście.
To Chang. Ma okręt gdzieś na północ od nas.
To sukinsyn pogrzebie prawdę i nas wszystkich razem z nią.
Co tak stuka?
Nie mamy nic, nic już nie zostało.
Nawet C4?
C4? C4 akurat mamy dużo, ale co niby mamy z nim zrobić?
Strzelać z C4.
Dajcie mi łódź i jak najwięcej C4, ja to zrobię.
Wlepimy kulki.
Chyba nie mówisz poważnie, Irish.
Nie.
Będziemy strzelać z procy.
Jesteśmy bardzo poważni.
Dobra, Buck. Pokaż im.
Recker, Irish, chodźcie. Kano, na pewno chcesz dołączyć?
姐姐，
Gdzie?
你身体健
Czy masz się? No.
Ogień.
Dobra, chodźmy. Tyle nam zostało.
Słuchajcie wszyscy, przygotować mi łódź i załadować na nią C4. Pioruny. Bez gadania, zaraz tam będziemy.
Za to okręt Changa.
Było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
Co?
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Okej. Pokaż mi swoje towary.
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
Powodzenia, Pak. Irish.
Jesteś w porządku, Hanna.
Wróćcie jak najszybciej. Ja mam jechać z wami. Czy mi się chce?
To dla pana się żyć.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz.
Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii. Niedługo wrócimy.
Ura!
Ura, bura, szef podwóra. O, o.
Ja pierdolę! Zamknę się!
Co robię?
Ta droga do piachu! Zaraz się wysypujemy!
Tam jest. Jedziemy na wprost, na bezstrzela. Może się uda, może nie.
Nie mogę.
Już blisko!
Forteca, Grabarz 3. Zbliżamy się do celu. Odbiór.
Tu Forteca. Ten pieprzony okręt wali w nas jak w pętlę, więc się pośpieszcie.
Na dwóch kołach.
I Forteca, bez odbioru.
Dobra, ciśniemy.
Dobra! Zaczynamy!
Naprzód, grabarze, do roboty!
Show must go on.
To nasz pieprzony dzień! Idziemy na całość.
Idź na całość.
W porządku?
No. Teraz poprzyklejajcie te C4. Czy my tam musimy wejść pewnie?
Tu nas nie widzą. Szykować się.
Hi, hi, hi. Dobra, włazimy tam i zrobimy... A nie, nie wchodzimy. Idź.
Trzyma.
Co to jest?
Irish.
A, harpuny!
Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
No jasne.
Chiński.
Prosto ze Szwecji.
Aha.
No to kamień spadł.
<laughs> Wow! Dlaczego my się tak właściwie chyciliśmy? Skoro statek jest pod nami?
Forteca. Tu Grabarz 3.
Grabarz 3.
Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Baterie pewnie padły.
Zadaj mi to! Trzeba będzie zejść na dół!
No, wiedziałem, że to się tak łatwo nie uda.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna! Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Nie mogę się zdecydować.
Mój kraj potrzebuje cię żywej! Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
My się tutaj kłócimy, a na okręcie umierają ludzie. Daj mi ładunek, Recker!
Irish. Trudno. Wybacz.
Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
Irish! Cholera!
Co on zrobił najlepszego?
Gotowe już można! Naciskaj, Recker, wysadzaj!
To go zabije!
Grabarze, kurwa! Wysadzajcie ten statek! Już!
Cholera, Irish, uciekaj! Zlituj się, człowieku!
Oca Walkirię! Naciśnij jebany przycisk!
Albo on, albo Walkiria. Wybór jest jasny.
Ale nacisnąłem. Przecież.
O Boże. Już po Walkirii. Daliśmy ciała.
Słuchajcie. Okręty można zatopić, ludzi można zabić, ale nie da się uśmiercić idei. Prawda? Przetrwaliśmy.
Fuck.
Przetrwaliśmy, grabarze.
Grabarze, tu strażnica. Odzyskaliśmy kontrolę nad Suezem. Udało wam się kogoś znaleźć? Nie, strażnica. Nikt nie przeżył.
Jo.
Poprawka. Nie przeżył nikt poza nami.
Chciałem dobrze, no to się mi źle nacisnęło, no. Koniec gry. Nie przeżył ten Pak tylko. No i kapitan, no i tam ileś set marynarzy. No i ten Cincze, czy jak mu to tam było.
Dziewięć wujkiem, wujka Jaya.
No nic, moi mili, to już koniec serii Battlefield 4.
Nauczył mnie wszystkiego o przetrwaniu w dziczy.
Jak widzicie, tak się kończy
Myślałam, że jesteś miastowy.
gra.
Bo jestem.
Znaczy, to jest jedno z zakończeń.
Ale mój wujek nie był.
Pewnie wybrałem to gorsze, znając życie.
Pochodził z Karoliny.
A my widzimy się wkrótce w innej grze jakiejś.
Dawno temu.
A gdzie jest teraz?
Piszcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście zobaczyć na moim kanale.
Nie ma go już wśród nas.
Zapraszam Was jak zwykle do subskrypcji, do zostawiania lajków, łapek w górę.
A nic na to kurwa nie poradzisz.
A my widzimy się wkrótce. Cześć.
Trzeba iść naprzód, co nie?